Mówi się, że social media to degeneracja, że niszczą mózgi, umysły, powodują depresję, smutek itd., itd. Ja uważam, że to tak z jedzeniem. Jeśli żresz niepotrzebne gówno, to po prostu źle się czujesz. I tak samo jest z treściami, które konsumujesz w internecie. I zdradzę Ci taką wskazówkę, którą ja kieruję się od lat w swoim życiu, jeśli chodzi o ludzi, których obserwuję, których treści faktycznie przynoszą jakąś wartość i jak takie osoby znaleźć. Ja interesuję się środowiskiem biznesowym. Jest mnóstwo, przykładowo, właścicieli firm, którzy na co dzień za darmo dzielą się świetnymi wskazówkami biznesowymi w postaci rolek czy stories wrzuconych w social media. Ja dzięki temu światkowi biznesowemu, który obserwuję na co dzień na Instagramie, wyciągnąłem naprawdę mnóstwo wskazówek, które przeciętnemu takiemu młodemu przedsiębiorcy ogromnie pomogły, bo dały światło, perspektywę na rzeczy, które były dla mnie zbyt trudne, o których nawet nie miałem niekiedy pojęcia i to samo może być w każdej innej branży. Wywal zbędny syf z listy, którą obserwujesz i zostaw po prostu wartościowe konta. Social media to tylko narzędzie, dlatego warto filtrować to, co się tam konsumuje. A w opisie tego filmu znajdziesz fajną listę, którą ja osobiście polecam, jeśli chodzi o światek marketingowo-przedsiębiorczy, ludzi, którzy faktycznie do dzisiaj dzielą się swoim podejściem do życia, podejściem do biznesu i których ja chętnie po prostu Ci polecam. Do następnego.